Siema. Dzisiaj wam pokażę, jak oto do tego basenu sobie porobię kilka trików takich. Porobię takich kilka trików. No to mam nadzieję, że wam się spodoba. To do start. To jest mój pierwszy trik, czyli takie niby salto. Idź tam, idź tam. Bo teraz sobie ten. Idź tam na bok. Teraz zrobię na główkę. No wiecie, tu jest mało głębokości, ale nie bójcie się o mnie, jakoś przeżyję. O fuck, majtki mi zleciały. Teraz jest jeszcze taki śmieszny trik na rola. No to patrzcie. Teraz trik o nazwie pijany żółw. Teraz przewrót w przód. Teraz przewrót w tył. Ostatni mój trik. No, przedostatni. Będzie salto bez rozpędu teraz. Albo chodź, chodź tu, kamerzysto. Teraz on nie popchniesz mnie. I uciekaj od razu, jak popchniesz. Teraz salto już w basenie. Dobra, i ostatni trik. No zobaczcie, to jest mój ostatni trik. Filmy będę ukazywał 3 razy w tygodniu. W poniedziałki, środy i soboty. No, mam nadzieję, że wam się to podoba. Teraz mój ostatni trik dla widzów. Bomba! Koniec!